Witam. Jeżeli wydaje Wam się, że w elektronikę mogą bawić się tylko dorośli, to nieprawda. Mam tu zestawy, dzięki którym młodzi, pomysłowi naukowcy, którzy fascynują się elektroniką, a mają już 8 lat, mogą zacząć zabawę. To są zestawy LittleBits, takie nowe zestawy, które dotarły do Polski i już niedługo będą do kupienia. Będą świetnym patentem na zabawę w elektronikę w domu, ale także w szkole, w różnych grupach zainteresowań. Zobaczcie, co tu mamy w środku. Już sam początek jest imponujący, bo witamy w LittleBits, taki szyld nas wita na samym początku. A w środku mamy instrukcję kolorową uczącą, jak zbudować proste obwody elektryczne, dzięki którym wasze pomysłowe wynalazki będą dzwonić, świecić, kręcić się, czy co tam Wam jeszcze przyjdzie do głowy. A w środku, zobaczcie, zestaw takich malutkich elementów elektronicznych. Mamy i silnik, i potencjometr, i wskaźnik potencjometru. O, i tu mamy jakiś malutki głośnik i przycisk. No cuda na kiju, słuchajcie. O, mamy jeszcze też przedłużacze najróżniejsze, baterie. No i pokażę Wam, może na chybił trafił coś ciekawego, co z tego można zbudować. No, na początku nasza bateria, która będzie zasilać całą zabawę. Gdzie tu mamy? O, tu mamy zasilanie i to jest pierwszy element naszej zabawy. A cały geniusz twórców tej zabawki polega na tym, że zabawka łączy się magnetycznie. Zobaczcie, tutaj nie da rady się połączyć, ale tu jak najbardziej. Proszę bardzo, mamy na przykład przycisk, o, plum, mamy potencjometr, mamy wskaźnik potencjometru, a na końcu może brzęczyk, proszę. No i słuchajcie, uruchamiam system, włączam brzęczyk, oj, zobaczymy, kiedy będzie grał. Mogę dostarczać energii tyle, ile uważam. No i tak to wygląda. A teraz mogę sobie na przykład zmienić i dać źródło światła LEDowego. Proszę bardzo. Jak tam świeci się. O, widzicie to? No po prostu czad. No oczywiście może to być to, w jaki sposób zbudujecie sobie ten obwód, bo wcale nie musi być przycisku, tak? Może być na przykład to tak, można dodać mechaniczną końcówkę, a całość jest kompatybilna z klockami Lego, więc możecie tu wybudować najróżniejsze konstrukcje, ale możecie też wykombinować, o chwileczkę, chwileczkę, o i silnik się kręci, ale możecie zrobić coś z papieru, coś z plastiku, coś zupełnie ekologicznego, co nagle dzięki zestawowi LittleBits ożyje i będzie prawdziwym mechanizmem elektrycznym. No i co? Po prostu tylko wasza wyobraźnia zdecyduje o tym, jak to będzie działało. A tu zobaczcie, są różne zestawy. To jest na przykład jakiś zestaw podstawowy, to jest troszkę większy. Już mam zbudowaną konstrukcję. O, proszę bardzo, nawet ją mogę zreperować. Tadam, proszę bardzo. Mamy na dwóch kołach, czy ja to symetrycznie zrobiłam? Dosyć. Uruchamiam urządzenie. To jest ułożone według instrukcji, która jest dołączona do opakowania, a teraz uruchamiam pilota, którego możecie wykonać samodzielnie. Zobaczcie. Jest czat. O, tada, proszę. Ile radochy po prostu w zbudowaniu samemu czegoś takiego. Czy zabawa takimi zabawkami nie da Wam po prostu szansy wyobraźni na tworzenie wszelkich możliwych budowli? Może w przyszłości będziecie konstruować samoloty, samochody lub, nie wiem, jakieś wielkie inne najdziwniejsze urządzenia. O, tara! Prosta rzecz, bezpieczna, na zwykłą baterię, która jeżeli się zużyje, po prostu kupujecie nową, zestawy, które możecie tworzyć i wymyślać wszystko, co Wam przyjdzie do głowy. Ale wiecie, co jest najfajniejsze? To, że do zestawów LittleBits jest aplikacja i możecie się wymieniać wiedzą, ale także patrzeć na rzeczy, jakie wymyślili inni, do czego znaleźć zastosowanie dzięki tym mechanizmom. No i jak najbardziej trzeba czerpać wiedzę i wymieniać się tym, co wy zbudujecie i próbować zrobić konstrukcje dokonane już przez innych.